Zobaczcie, jak fajnie. Spodziewalibyście się takich widoków w Australii? Dobra, teraz pytanie do publiczności, bo my nie wiemy, więc może wy też nie wiecie. <laughs> Dlaczego ludzie się zatrzymują na poboczu autostrady? Mi się wydaje, że to dlatego, że na drodze jest teraz tyle wody. Zobaczcie, widzicie? Że chyba jest bardzo, bardzo ślisko i niebezpiecznie. M- możliwe, że to jest jakiś inny powód, ale jest taki sznurek samochodów, które stoją sobie na poboczu teraz, więc my też się zatrzymaliśmy, no bo tak uznaliśmy, że będzie bezpieczniej.
Za wolno też nie mogę jechać na autostradzie, żeby niebezpiecznie.
Jakie ocieplenie? Mamy bałwany normalnie w Australii. W lodówce. Krzysiu mnie zabrał do Brisbane, żebyśmy porobili takie rzeczy, jakich zwykle nie robimy. I okazało się, że robimy takie rzeczy, jakie zwykle robimy.
<laughs>
<laughs> Czyli chodzimy po strumieniach.
Ale co dzisiaj w piersióweczce?
Słodka tajemnica. W sumie to nie taka słodka.
Wiśnióweczka, tak jak ostatnio. Dobra.
Zobaczcie, jaka trawa zielona jest. To jest nowość. Bo normalnie to trawa była wszędzie szara, a popadało trochę przez ostatni tydzień i już jest znowu atak zieloności. Przed chwilą widzieliśmy dużo różnych y, ekshibicji związanych z wodą. Jedna z nich y, była z takimi zwierzątkami różnymi i takie sceny odbywają się codziennie praktycznie w każdym domu. Teraz chciałabym wam pokazać w zeszłym tygodniu, jakie zwierzęta zagościły u nas w domu, bo mieliśmy takie przypadki, dwa. To to był pierwszy, ten bardziej nieprzyjemny.
Chwilą jakiś Krzyk, krzyk się zaczął. Przestraszyłem. Tutaj mamy takiego pajączka. Postawiłbym tam obok coś, jakiś kapselek od piwa albo coś, żeby zaprezentować, jaki duży on jest.
A, jak on jest wielki! Aaaa! <laughs> Nie, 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 nie idę, nie idę, nie idę, nie idę, nie idę.
No dobra, to jest bateria. Paluszek normalny. To jest ten pająk. No, taka sytuacja i taka Natalia i ona nie wie teraz.
Też on skakał w ogóle.
No, dziwne, bo on nie chodzi, tylko skacze. Tak gdzieś na wysokość Natalii.
Fuck! To nie jest śmieszne!
Australia! Uuu.
Tak sobie radzimy z karaluchami i mam nadzieję, że na pająka też to zadziała, ale ja tego nie będę robić.
Wiesz, jak on podskoczył wysoko?
No wiem, bo ja szłam tamtędy.
Co?
Ja szłam stamtąd do kuchni i nagle taki kłębek kurzu zaczął tak skakać.
I co?
A ja tak, kurwa, co się dzieje? I zaczęłam krzyczeć. To było takie trochę traumatyczne przeżycie, a potem dzisiaj w nocy takie oto przeżycie. Idę sobie do kuchni, znaczy idę sobie do łazienki w no, o drugiej w nocy, wracam zadowolona. Włączam światło w kuchni, bo chciałam sobie nalać wodę. I patrzę, a tu taki stwór siedzi. I siedzi i tak sobie grzecznie siedzi. I taka ładna, zielona żabka, ale taka duża. Jak normalnie widziałam takie ropuchy duże, a żaby jeszcze takiej dużej nie widziałam. Nie, i bałam się trochę jej dotknąć, bo czasami żaby są takie trujące, ale to podobno nie była trująca. I tak sobie grzecznie siedziała. Taka fajna żabka, gładka. Patrz, Janusz, prawie jak w Luwrze. To ona była u nas wczoraj w nocy, dzisiaj w nocy. Czasami jak wracam do domu, jak już jest ciemno, to taki ziomek siedzi na płocie i się gapi na mnie. Tych ziomeczków, tych ziomeczków jest pełno.
No, strasznie hałas robią.
Cały Brisbane.
Takie rzeczy to ja lubię. Muzeum jest wejściem darmowym w Brisbane. Jak macie jakieś rzeczy do zostawienia w szatni, to szatnia też jest za darmo. Tylko parking siedemnaście dolarów. Ale jak się jest nami, cebulakami, to się szuka parkingu w mieście i się płaci siedem dolarów.
Czyli właśnie powiedziałeś, że lubisz sztukę, czy że lubisz, jak jest wszystko za darmo? Bo ja nie wyłapałem sensu.
Lubię za darmo, jak jest.
Za darmo to i muzeum fajne.
I don't need no fairy tale. You don't need to kill a dragon for me. Ooh, I don't need no fairy tale.
Ściana rośnie.
I don't need no. We run and go still every time. Whatever it is, I keep on trying. 'Cause it ain't hard to forgive when you know what it's like. That's why I'm better.
No, wyglądają plastikowo.
No nie wiem, fajne światło będzie. Ostatnio czytałem, że Australijczycy to jest chyba jedyny naród na świecie, który zjada zwierzęta, które ma w herbie.
<laughs> O, o. Ej, tu wszystko jest z kangura. Stejki. O fuj.
<laughs> Co, czym się kangur od świni różni?
Siesiu, uważaj, krokodyl.
Nie.
Pożary robią dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, które są złe. Dzień dobry. Ale jeden procent rzeczy, które są dobre. Jak jest sucho, to nie ma komarów. Jesteśmy w parku przez jakieś czterdzieści minut i moje ciało już wygląda jak taka świetna okazja do wyżerki. I nawet nie czuję tego, ale zaraz będę wyglądała jak jakaś postać z horroru. Aaaa! Może komary mnie gryzły, bo byłam brzydka. Jak teraz?
Teraz już nie gryzą.
A może masz tyle otwartych ran, że z daleka już czuły krew. Co, Natalka? Co się stało? Jezus Maria. Co to, otwarte złamanie?
A przestań.
Prawdę mów.
Po co?
Natalia się wypierniczyła na motorze. Dawca organów.
No jechałam chyba dwadzieścia na godzinę wtedy.
I co się stało?
No, szyny były złe.
A podwozie?
Podwozie, podwozie, podwozie.
Podwozie też było złe.
I don't even know. We run and go still.